49. Indywidualne Mistrzostwa Świata na żużlu za nami. W tym roku wystartowało w nich trzech Polaków. Tomasz Gollob, najlepszy polski zawodnik ostatnich lat z bydgoskiej Polonii Jutrzenki. 49. za nami. W tym roku wystartowało w nich trzech Polaków. Tomasz Gollob, najlepszy polski zawodnik ostatnich lat z bydgoskiej Polonii Jutrzenki, Piotr Świst ze Stali Brunat Gorzów oraz jako rezerwowy Roman Jankowski z Unii Leszno. W historii indywidualnych mistrzostw świata sześciokrotnie tytuł ten zdobywał Czyk Ivan Mauger, pięciokrotnie zwyciężał Szwed Ove Fundin, cztery razy najlepszym na świecie zostawał Barry Briggs z Nowej Zelandii. Wśród Polaków tylko Jerzy Szczakiel stanął na najwyższym podium mistrzostw, ale było to w 1973 roku.
To wszystko jest możliwe. I ja po prostu czekam, czekam. Taka jest moja rola w tej chwili.
Należy pan do najbardziej doświadczonych zawodników. Kogo widziałby pan na pudle indywidualnych mistrzostw świata na żużlu 1994 w Vojens?
No zdecydowanie stawiam na Tomasza Golloba.
A jak pan ocenia rywalizację między Samem Ermolenką a Hansem Nielsenem?
O, trudno w tej chwili coś powiedzieć, bo Hans jeździ z kontuzją. No, myślę, że jednak stawiam na Hansa tutaj.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Na treningu padał straszliwy deszcz. No dzisiaj świeci słoneczko. No myślę, że tor jest dużo lepszy, jak był na treningu. Na treningu praktycznie wyjechałem po to, żeby sobie pojeździć, a nie spróbować. Także myślę, że dzisiaj powinno być, tor jest bardzo dobrze przygotowany, myślę, że powinno być lepiej jak na treningu.
Chcieliśmy porozmawiać z pańską żoną, niestety uciekła nam. Jak ona to przeżywa, jak ona to znosi? Przecież jest prawie na każdych zawodach razem z panem.
Myślę, że tak samo jak i ja. Chcę, żebym wygrywał i zdobywał punkty i dobrze wypadł w każdych zawodach. No myślę, że tak samo i chcę dzisiaj, żebym pojechał dobrze, no znalazł się w tej dziesiątce, która będzie brana pod uwagę do Grand Prix.
Czy żona udziela panu jakichś wskazówek?
Po prostu rozmawia ze mną, czy luzuje mnie, można tak to nazwać.
A co najbardziej pana spina przed takimi ważnymi imprezami jak Mistrzostwa Świata?
Myślę, że jak dużo ludzi przychodzi, zadaje dużo bezsensownych pytań.
Kto zostanie dzisiaj mistrzem świata?
Tony Rickardsson.
Tony Rickardsson. A co sądzicie o Polakach? Pojadą Tomasz Gollob i Piotr Świst. Nie mają wielkich szans. Tomek może będzie piąty.
Five. Maybe five. Maybe five.
A Hans Nielsen i Tommy Knudsen?
Yeah, second maybe, but Mark Loram is the world champion now.
Drugi, być może. A nawet Mark Loram ma szansę, albo Henka Gustafsson.
Henka Gustafsson. Henka Gustafsson. Gustafsson. Tja-la-la-la-la. Henka Gustafsson. Tja-la-la-la-la. Henka Gustafsson. Tja-la-la-la.
Kto zostanie dziś mistrzem świata?
What do you think, which riders will be today's champion of the world?
Mark Loram from Kings Lynn.
Mark Loram z Kings Lynn.
Mark Loram?
Yeah.
A jak oceniasz szanse innych zawodników?
And what do you think about Tomasz Gollob, Hans Nielsen, Tommy Knudsen?
Tomasz Gollob, Hans Nielsen, Tommy Knudsen?
No.
Nie, nie.
Tony Rickardsson second, Chris Lee third.
Tony Rickardsson drugi, Chris Lewis trzeci.
Wszyscy liczymy, że Tomek zaprezentuje przynajmniej taką formę, że przynajmniej stanie na podium.
No, widzimy Tomka po wczorajszym treningu, który się odbył, no to raczej gdzieś
W Polsce obecnie, która ma powodzenie, cieszy powodzenie kibiców. Dobrze by było, żeby nasi Polacy dzisiaj zajęli godne miejsce, ale nic nie wyrokujmy przed.
No właśnie, czy obstawiał pan, jakie mogą być miejsca na pudle?
Nie chciałbym zapeszać. Wolę mówić o wynikach po.
Czy Polacy występują na najlepszym sprzęcie, na jakich ich stać?
Przyjechali z najlepszymi motorami, jakimi można było na ten czas zorganizować. I Tomek, i zarówno Piotr otrzymali nowy sprzęt, nowe silniki. Łut szczęścia będzie jeszcze potrzebny. Zaś jeżeli byśmy mieli narzekać na sprzęt, byłoby to nieeleganckie.
Trening był treningiem dziwnym, dlatego że tor był nie do jazdy, nie można było przygotować motocykli do toru. Moi konkurenci na pewno są poważni. Mam tu na myśli Hansa, który jeździ u siebie i na temat tego toru wszystko wie. My wszyscy oprócz Hansa i Knudsena poznamy ten tor już w pierwszym biegu.
Proszę Państwa, za chwilę pierwszy wyścig rozpoczęty! Tommy Knudsen! Tommy Knudsen! Owacyjnie witana jego postawa na torze w Vojens. On przewodzi tej stawce. To ten zawodnik w kasku czerwonym. Tommy Knudsen. Za nim Josh Larsen, Amerykanin w kasku białym, Chris Lewis na trzeciej pozycji i jako czwarty Stefan Dane. Proszę Państwa, gdyby tak było do końca tego wyścigu, Tommy Knudsen miałby 3 punkty i wielki apetyt zapewne na tytuł indywidualnego mistrza świata. Ale to dopiero pierwszy wyścig. Tommy Knudsen nadal na prowadzeniu. Bardzo spokojnie jedzie Tommy Knudsen, mimo iż szybkość jest znakomita. I proszę Państwa, ostatnie metry, ostatnie okrążenie. Tommy Knudsen 3 punkty. Josh Larsen 2, Chris Lewis 1 i Stefan Dane bez punktu. Mam wrażenie, że Tomek Gollob wreszcie wystartował tak, jakby sobie tego życzył. Tomasz Gollob, proszę Państwa, uderza w bandę. Tomasz Gollob uderza w bandę. Mark Loram również przewrócił się.
Ten upadek wyglądał bardzo groźnie. Bardzo dobrze wystartował Tomek Gollob, ale przy wyjściu z tego pierwszego wirażu zarzuciło jego maszynę, w efekcie czego uderzył z dużym impetem w bandę. W tej chwili jest mu udzielana pierwsza pomoc. Niepotrzebnie publiczność się gromadzi. Wielu jest tam Polaków zatroskanych o losy Tomasza Golloba, ale przede wszystkim potrzebna jest tam pomoc medyczna, a dopiero potem tłumy gapiów. Mam nadzieję, że nic się Tomkowi nie stało. Niemniej z tego miejsca, z którego my obserwujemy zawody, niewiele widać. Przeszkadza tłum publiczności. Jest na miejscu służba medyczna. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna.
Well, we thank the Polish supporters and we can understand their feelings for the rider on the track that the medical crew have taken Thomas from.
Jak dowiedzieliśmy się w parkingu, Tomasz Gollob doznał wstrząśnienia mózgu. W tej chwili poddany jest opiece lekarskiej. Żadnych mechanicznych uszkodzeń lekarze nie stwierdzili. Najważniejsze, że Tomasz przychodzi już do siebie. Powoli będzie wyprowadzany z tego stanu, w jakim się znalazł przez ten wypadek. A zawody, proszę Państwa, toczą się dalej. Hans Nielsen ma po trzech startach komplet 9 punktów i z pewnością jest to kandydat numer 1 do tytułu indywidualnego mistrza świata na żużlu na rok 1994. Josh Larsen, kask czerwony, Craig Boyce niebieski, Mark Loram biały i Hans Nielsen żółty.
Hans Nielsen na razie drugi, w tej chwili trzeci. Hans Nielsen, proszę Państwa, przewrócił się. Wyścig trwa nadal. W tej chwili sędzia zdecydował się przerwać. Proszę Państwa, z pewnością ten finał jest bardzo zacięty, bardzo emocjonujący, ale jakżeż obfituje on w upadki i w sytuacje właśnie tego rodzaju. Wyścig 20, ale nie ostatni. Zawodnicy walczyć będą o miejsca premiowane wysokością stopnia na podium, albowiem Hans Nielsen ma punktów 9 i gdyby wygrał, miałby 12. Tyle samo co Tony Rickardsson i Craig Boyce. Ale żeby startować w dodatkowym wyścigu, musi ostatni 20. wyścig wygrać. A więc Hans Nielsen w kasku białym, Stefan Dano w żółtym, Sam Ermolenko w czerwonym i w niebieskim Mervyn Cox. I słyszą Państwo, to te wrzaski, ta wrzawa świadczy o tym, że prowadzi Hans Nielsen, zawodnik, który nie doznał dziś goryczy porażki, tylko raz został wykluczony z wyścigu, ale trzykrotnie wyjeżdżał na metę jako pierwszy. I teraz ma szansę po raz czwarty w dzisiejszym finale zdobyć 3 punkty. Hans Nielsen na prowadzeniu w kasku białym, za nim w kasku czerwonym Sam Ermolenko. Trzeci, proszę Państwa, jest Mervyn Cox i czwarty Stefan Danej. A więc, proszę Państwa, proszę wsłuchajmy się w owację duńskiej publiczności. Hans Nielsen, 3 punkty. Drugi Sam Ermolenko 2, trzeci Mervyn Cox i bez punktu Stefan Danej. Wyścig 21. Craig Boyce, Hans Nielsen i Tony Rickardsson. Wszyscy ci trzej zawodnicy staną na podium, ale w jakiej kolejności? Oto jest pytanie. Na razie prowadzi Hans Nielsen, drugi jest Tony Rickardsson ze Szwecji, a trzeci Craig Boyce. Czy tak się stanie? Tony Rickardsson wyprzedził Hansa Nielsena. Cóż za emocjonujący wyścig, proszę Państwa. Hans Nielsen znakomicie wyszedł spod taśmy, ale w tej chwili jest na drugiej pozycji i będzie miał kłopoty zapewne z utrzymaniem tej lokaty, albowiem Craig Boyce atakuje zawzięcie Duńczyka, a prowadzi Tony Rickardsson, Szwecja.
Tony Rickardsson zmierza po tytuł indywidualnego mistrza świata na rok 1994. Tony Rickardsson, Szwecja, drugi Hans Nielsen, a trzeci Australijczyk Craig Boyce. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, co w tej chwili się dzieje. Na tor wtargnęła grupa kibiców szwedzkich. Gratulują swojemu pupilowi. Myślę, że służby ochroniarskie nie będą interweniować. Tak cieszą się rodacy indywidualnego mistrza świata Tony Rickardssona. Hans, czy ta druga pozycja zadowala ciebie? Nie, nie, nie za bardzo. Nie wtedy, kiedy byłem tak bliski zwycięstwa. Poczułem nagle, jakby mnie coś odrzuciło. Znalazłem się pod bandą. Tony to wykorzystał. Jechaliśmy blisko, łokieć w łokieć. Straciłem szansę. Po prostu zrobiłem błąd, a przeciwnik to zauważył. Tony Rickardsson, Szwecja, pierwsze miejsce. Drugi Hans Nielsen, Dania, a trzeci Craig Boyce, Australia. Tony, serdeczne gratulacje. Jak się w tej chwili czujesz?
Oh, I'm pretty happy.
No, jestem po prostu szczęśliwy.
<laughs>